Musimy pamiętać, że każdy na drodze ma swoje miejsce. Musimy również zwrócić uwagę na to, że wypadków jest bardzo dużo, bo aż 135 wypadków z udziałem rowerzystów oraz 34 wypadki z udziałem osób poruszających się na hulajnogach elektrycznych. Należy przede wszystkim zwrócić uwagę na najważniejsze, najczęściej popełniane błędy przez rowerzystów i osoby poruszające się na hulajnogach elektrycznych. Jest to między innymi nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, jak również nieprawidłowe przejeżdżanie przejazdów dla rowerzystów, a także niestosowanie się do prędkości. Powinniśmy poprawić właśnie te przewinienia i wtedy powinno być bezpieczniej. Osoby poruszające się na hulajnogach elektrycznych również mogą korzystać z chodników, dlatego nie obrażajmy się na te osoby, jeżeli one poruszają się, jednakże powinny poruszać się z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego. Ale to nie znaczy, że użytkownik hulajnogi elektrycznej powinien w pierwszej kolejności jechać po chodniku. No właśnie nie. Powinien skorzystać z drogi dla rowerów. Jeżeli tej drogi dla rowerów nie ma, może właśnie wyjątkowo poruszać się chodnikiem, ale z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego.
Możemy zobaczyć coraz młodszych użytkowników tych hulajnóg elektrycznych. Co powinni powiedzieć rodzicom, takim dzieciakom, które korzystają z tego środka transportu, bo są to niejednokrotnie osoby, które nie mają pojęcia o przepisach ruchu drogowego.
Oczywiście pierwszym takim warunkiem jest to, żeby taki młody użytkownik posiadał kartę rowerową. Od 10 roku życia taką kartę rowerową można zdobyć. Jeżeli jest jej posiadaczem, może poruszać się bez opiekuna. Jeżeli natomiast nie ma zdanego egzaminu na kartę rowerową, samodzielnie nie może poruszać się zarówno rowerem, jak i hulajnogą elektryczną. Może poruszać się z opiekunem. Nie ma takiej możliwości, żeby jedną hulajnogą poruszała się więcej niż jedna osoba. Dlatego pomimo tego, że dziecko nie ma karty rowerowej, nie powinniśmy poruszać się w dwie osoby.